Cześć dziewczyny, przychodzę dzisiaj do Was z testem podkładu. Będę po filmie się czesać, także bez obaw. Jak widzicie, mam niezakryte sińce pod oczami, więc wyglądam po prostu strasznie. A testujemy dzisiaj podkład Bourjois Flower Perfection. To jest podkład, który ma SPF 15, powinien się utrzymywać aż do 16 godzin. Mój kolor to jest 52 Vanilla i to jest wykończenie matowe. Natomiast co tu jest jeszcze napisane? No, że wygładza i upiększa karnację aż na 16 godzin. Ja go kupiłam na jakiejś promocji Bourjois, to są dość drogie produkty, kosztują chyba około 50, nawet powyżej 50 zł. Ten jest o tyle ciekawy, <laughs> że ma aplikator w postaci lateksowej gąbki tutaj w górnej części opakowania, który jest dodatkowo jeszcze przedziurkowany, żeby ta gąbka mogła oddychać. Natomiast no, jest to średnio higieniczne, nie wiem, czy da się to wyprać po każdej aplikacji. Ale spróbuję, zobaczę, w jaki sposób ta gąbka nakłada. Dodatkowo opakowanie jest z pompką. Mam nadzieję, że kolor mi będzie pasować, bo ogólnie 52 jest dość jasny o żółtym, neutralnym żółtym zabarwieniu. Bardzo jest płynny. Zobaczcie. Aha, miałam nałożyć tam, bo już szukałam pędzla albo gąbki, a mam nałożyć tym. Dobra, to nabieram. Nabrałam na gąbeczkę. Pachnie dość neutralnie takim podkładem. Nie pachnie, w sensie nie jest perfumowany jakoś tam ładnie. No jakoś to tam aplikuję, ale już cała pompka jest zużyta, a nałożyłam tylko na taki kawałek policzka, nawet nie na cały policzek. W sumie nawet dość nieźle aplikuję, bo widzę, że tutaj miejscami, jak widzicie, tak stempluje, to nawet gdzieś mi przykrywa niedoskonałości. Kryje dość nieźle, ale pozwólcie, że się przerzucę na pędzel. Nałożę za pomocą T13. T13 wróciła teraz do oferty, w sensie dostawa była. Dopytujecie mnie ciągle o ten pędzel, dlatego mówię o tym. Kolor jest naprawdę przyjemny, ale mam wrażenie, że lekko ciemnieje. Że po tej stronie, gdzie już nałożyłam wcześniej, już się zrobił lekko bardziej pomarańczowy. Jest taki, powiem Wam, dość treściwy. Ja się spodziewałam, że on będzie taki super mega lekki. Natomiast jest taki, no, taki spoczko. Przyjemny, o tak, to miałam na myśli. Trochę nawet mi przypomina konsystencją ten CC Krem z Bourjois. Zaskakująco dobrze kryje. Nie spodziewałam się po nim takiego krycia. Nie no, podoba mi się, naprawdę muszę przyznać, ma ładne wykończenie takie świetliste. I pięknie wszystko przykrył. Nie będę nigdzie korektora na niedoskonałości dodatkowo nakładać, więc zobaczymy, jak on się na niedoskonałościach utrzyma. Ja wykończę makijaż i zobaczymy, co się będzie z tym podkładem działo.
Słuchajcie, pod oczy nałożyłam rozświetlacz, następnie nałożyłam pod oczy puder z Maca. To jest puder, który się nazywa Hot Sensation, to jest limitowany puder z kolekcji, ojej, nie wiem jaki, ale to jest Beauty Powder, czyli to jest takie coś, powiedzmy, no właśnie Beauty Powder, czyli taki dodatkowy produkt upiększający. Ten jest w odcieniu bardzo jasnego, takiego kremowego różu i on się świetnie nadaje do utrwalania korektora pod oczami. Całość makijażu twarzy utrwaliłam pudrem Bourjois Healthy Mix w kolorze 52 Vanilla. Powiem Wam, że to jest taki dość dobry puder, bardzo przyzwoity, natomiast on nie ma właściwości bardzo matujących, bardzo utrwalających. Ma w sobie dość dużo koloru i on się fajnie tutaj zgrał z tym makijażem, to naprawdę dobrze, ładnie wygląda. Dodatkowo bardzo dobrze nakładało się na tym produkty do konturowania. Chciałam otworzyć to opakowanie, Wam pokazać, ale jest ryzyko, że złamię paznokieć, ale to po prostu jest puder taki w kolorze cielistym. Nie wiem, czy on jest w Polsce dostępny, ten puder, bo nie widziałam, a dostałam go z zagranicy. Na twarz do konturowania użyłam tego zestawu, to jest Bare Minerals, moja nowość, paleta do konturowania. Tu mamy chłodniejszy odcień matowego bronzera, cieplejszy i ciemniejszy i złoty rozświetlacz na bokach twarzy. Wszystko by było pięknie, gdyby nie tutaj to coś. No ale trudno, przecież nie może być idealnie. Jeszcze taka ciekawostka, podkreśliłam brwi jak zwykle taką starą, obrzydliwą <laughs> paletką z Nyxa, obrzydliwą, bo jest brudna, muszę ją wyczyścić. I do tego nałożyłam na brwi taką nowość z L'Oreala. Widziałam, że dziewczyny je recenzują te produkty. To jest Brow Artist Plumper. Pierwszy raz widziałam ją chyba u Tani na kanale, ją, bo to taka ala maskara. Wybrałam w kolorze Light Medium, żeby troszeczkę rozjaśnić moje brwi i powiem Wam, że efekt podoba mi się bardzo. Ona ma taki złoty odcień, kosztowała teraz w promocji około 40 zł. Słuchajcie, ja od tych wszystkich koncernów pokroju L'Oreal, Rimmel i tak dalej nie dostaję produktów. Jedyne produkty, które dostaję w ramach mojej pracy, a które i tak pokazuję na Makeup TV, a nie tutaj, to są produkty Avon, dlatego chciałabym, żebyście nie insynuowały tutaj nic i wiecie, no nie zarzucały mi tego, że ja kłamię, <laughs> że coś kupiłam, bo jeżeli czegoś nie kupiłam, tylko dostałam, to o tym mówię. Nie mam w tym interesu, jestem za długo na YouTubie, żeby się bawić w takie coś. Więc kupiłam z L'Oreala. Jest chyba coś jeszcze, wydaje mi się, z tej serii, coś nowego. Czy to to samo? Dobra, mniejsza o to, bo zaczynam zbiegać z tematu. Zaraz jeszcze coś na usta wymyślę cielistego. A nie, nałożę sobie dziś na usta błyszczyk przezroczysty, ten, co Wam pokazywałam ostatnio, japoński. On świetnie nawilża.
Jest bardzo, bardzo. Jeżeli chodzi o ten podkład, to pięknie się na tym nakładało produkty do konturowania. Buzia jest taka bardzo zmiękczona, nie są absolutnie podkreślone zmarszczki mimiczne, co mnie bardzo cieszy i bardzo mnie to zaskoczyło, szczególnie tu mam na myśli na czole. Zobaczymy, jak on będzie później wyglądał, dam Wam znać pod koniec dnia, jak się będzie utrzymywał. Na razie jestem bardzo in plus, bardzo jestem zadowolona, lubię tylko CC z Bourjois, nie lubię Healthy Mix i ten raz, dwa, trzy Perfection, on chyba ciemniał, czy coś tam było z nim też nie tak. Healthy Mix Serum też nie jest moim ulubieńcem, więc zobaczymy, jak ten produkt sprawdzi się wieczorem. Na razie jest very good. Cześć, jest 22:36, czyli mam już podkład na buzi 9 godzin. I wiem, że nie lubicie, kiedy patrzę w lustro, jak do Was mówię, ale wezmę sobie takie małe lusterko, żebyście widziały, że w nie patrzę, bo żeby dobrze Wam opisać to, jak ten produkt wygląda w tej chwili na twarzy, to po prostu muszę na niego patrzeć. Więc tak, jak widać zapewne teraz w kamerze, bardzo już mi się świeci czoło, świeci mi się tu obszar między brwiami. Zjechał mi makijaż tu koło nosa, ale ja też kilkukrotnie wycierałam nos, w związku z tym tu troszkę pryszcza widać. Tu mam dżem. <laughs> Trochę mi się pościerał, trochę pościerały mi się kontur, natomiast on gdzieś tam cały czas jest. Tu mam taką dziurę wytartą, więc to świadczy o tym, że jakbym miała nawyk pocierania twarzy, to pewnie by było gorzej. Nie powchodził mi w zmarszczki mimiczne, nie pouwidaczniał ich, co jest dużym plusem. I co teraz mam za wnioski z tej całej sytuacji? Producent pisze do 16 godzin, no na pewno nie, dlatego że 9 to już jest tak sobie. Ja się czasem tak, wiecie, zastanawiam, jak oni piszą, że do 16 godzin, to że niby co, że do 16 w ogóle coś jest na twarzy, czy że do 16 powinno być super dobrze. <clears throat> No bo może ja interpretuję inaczej niż producent te 16 godzin, nie wiem. Natomiast co Wam powiem jeszcze? Pierwszy moment, jak się już wymalowałam, tak po 2 godzinach, to miałam wrażenie, że mam taki naprawdę konkretny makijaż. Dość widoczny, może nie jakiś mega widoczny, ale zauważalny był, ale z drugiej strony dzięki temu ta moja twarz była taka bardzo nieskazitelna, bardzo wyrównany był koloryt, bardzo miękko wyglądała skóra. Natomiast później miałam takie wrażenie, że jest jakby ten podkład taki dość ciężki w tej formule, jeszcze do tego może też z tym pudrem i miałam wrażenie, że po prostu mi to wszystko jest w stanie zjechać, jeżeli dobrze poprzecieram. Jak dotykałam gdzieś twarzy, to też niestety zostawał mi na palcach, czyli był nietrwały pod tym względem, że się ścierał. <clears throat> Czy warto?
Warto i nie warto. Na pewno jest komfortowy w noszeniu, bardzo mi przypomina tego swojego brata, czyli brata z marki, czyli CC Creme. Jeżeli możecie go kupić w dość dużej promocji, pasuje Wam kolor, to warto wypróbować. Mi przypadł do gustu bardziej niż Healthy Mix, dlatego że bardziej kryje. Dlatego, że bardziej kryje przede wszystkim. Będę go używać na co dzień. To jest taki podkład do nałożenia kilka dobrych godzin, tam nie wiem, jak mamy, nie wiem, musimy mieć nieskazitelny makijaż przez kilka godzin. Natomiast no mówię, ja kompletnie nie poprawiałam makijażu, prawdopodobnie teraz odcisnęłabym sebum, przypudrowała się jeszcze raz i też w miarę by to wyglądało. Mam nadzieję, że mnie nie zapchał i że nic mi nie wyskoczy i idę spać, bo widzicie, że wyglądam bardzo źle. I to wszystko na dziś. Dajcie mi znać koniecznie, <clears throat> czy miałyście ten podkład. I jeśli miałyście, to co myślicie? Tu jest napisane, że on ma wyciąg z dzikiej azalii jeszcze. Tak jeszcze mnie tchnęło, żeby zajrzeć na wizaż.pl, co jest na KWC, żeby podać Wam więcej dokładnych informacji. Więc cena za 30 ml to jest 55,99 według KWC. Ocenę na KWC ma 3,52 na 5 gwiazdek. I przeczytam Wam jeszcze może to, co producent pisze. Dzięki ultralekkiej formule fluidu podkład Flower Perfection przedłużający młodość skóry, czyli to ma być produkt odmładzający, wyrównuje koloryt skóry i tuszuje niedoskonałości. Z tym się zgodzę. Jedwabista konsystencja nadaje skórze niesamowitą miękkość. To widzicie, też się zgadzam, a nie czytałam tego wcześniej. A ponieważ piękna cera wymaga ochrony, dodano filtr SPF 15. No jest trochę niski, żeby tak się tym chwalić. Aby ochronić młodość komórek. Gładka i piękna cera. Taki efekt będzie trwał aż przez 16 godzin. No z tym ja się nie zgadzam. Koteczki. Z tym ja się nie zgadzam, tym bardziej, że mam cerę suchą, normalną, suchą i powinien się utrzymać dłużej. Wzbogacono go też wyciągiem z dzikiej azalii, który jest odporny na najbardziej ekstremalny klimat i ceniony za jego właściwości regeneracyjne. No jest komfortowy ten produkt. Formuła podkładu Flower Perfection przedłużająca młodość skóry jest chroniona przez szklany flakon, który ułatwi Ci wybór właściwego odcienia, aż 6 odcieni dla każdej karnacji. Tak, to jeżeli chodzi o to, co napisał producent. Jeszcze raz dajcie znać, czy miałyście z nim do czynienia i jeśli tak, to co o nim myślicie. I do następnego razu, buziaki. Pa!